To jest najlepsze radio w polskim internecie. Słuchaj nas non-stop.
Słuchaj nas 24 godziny na dobę.
Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Dziś w naszym studio mamy Stowarzyszenie Przytul Sierściucha i będziemy rozmawiać o czworonożnych przyjacielach. I to różnej chyba maści, nie?
Różnych gatunków nawet.
Różnych gatunków. W studio witamy.
Dominika Bałuk-Cienkosz.
Ewa Zabieglińska.
Adam Makuk-Zawidniak.
Witamy jeszcze raz wszystkich serdecznie. Moje drogie panie, o, bo to same panie. No więc moje drogie panie, co was wzięło, żeby zająć się czworonogami? Czy to jest wasza praca zawodowa, hobby, miłość niespełniona?
Spełniona miłość.
Spełniona miłość, okej.
Nie, to bardziej w formie takiej wypełnienia wolnego czasu i chęci pomocy, misji.
Misji. No dobrze, no to misja to znaczy opieka, tak? To porozmawiajmy może o samym stowarzyszeniu. Od kiedy działa?
Tak naprawdę stowarzyszenie zarejestrowane zostało w końcem listopada. Dostaliśmy wszystkie dokumenty z KRS-u. Natomiast już nieformalnie zaczęliśmy działać jakieś 3 miesiące wcześniej, zbierając, że tak powiem, skład ludzi, którzy chcą nam pomagać i już pewne rzeczy, które związane są z pracą stowarzyszenia, czyli pomoc zwierzakom, już od 3 miesięcy starczyło do końca.
No właśnie, bo nie powiedzieliśmy tego tak do końca, <clears throat> chociaż nazwa sugeruje przytul sierściucha, więc wiadomo, że będzie chodziło o takie sierściuchy, prawda?
Tak, konkretnie chodzi o psy i koty, które znajdują się w ciężkiej sytuacji. No niestety w 99% zgotowanej przez ludzi. Na terenie Myślenic działa od paru lat grupa ludzi, którym zwierzęta, zarówno psy, jak i koty, są bardzo bliskie sercu. Natomiast nie była to grupa sformalizowana i Ewa, która jest z zawodu behawiorystą, że tak powiem, kiedy się ze mną spotkała przy szkoleniu naszego psa, po prostu zaproponowała i wspólnie doszliśmy do wniosku, że można by coś takiego było zrobić. I na forum internetowym spytaliśmy, czy ktoś by nam chciał jeszcze pomóc w tym. I wtedy nasza trzecia koleżanka dołączyła do naszego teamu no i zaczęłyśmy planować. Chwilę to trwało, ale kroczek po kroczku doszliśmy do rejestracji i już zaczynamy działać pełną parą.
Już się dzieje.
<clears throat> Już się dzieje. Padło tutaj takie mądre słowo, może nie wszyscy wiedzą, kto to jest w ogóle behawiorysta.
Behawiorysta to jest <laughs> behawiorysta zwierzęcy może tak. To jest osoba, która zajmuje się troszkę zwierzętami ze strony ich psychiki, bardziej taka psychologia zwierzęca, rozumienie tego, co zwierzak próbuje przekazać, rozwiązywanie problemów, jakie zwierzaki domowe stwarzają na co dzień. Taki zoopsycholog, można powiedzieć.
O, czyli macie nie tylko amatorów, ale i zawodowców.
No.
<clears throat> No to świetlana przyszłość. Dobrze, moi drodzy, powiedzcie mi, jaki jest zasięg waszego działania w ogóle? Co chcecie objąć swoim działaniem? Jaki teren? No chyba nie Polskę całą, bo jest was trochę mało.
Nie, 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 nie. Więc powiem tak, z zamierzenia mamy, jeżeli chodzi o obszar, który chcemy objąć współpracę, to jest powiat myślenicki.
Mhm.
I wiadomo, najbliższe sercu są Myślenice. Dla mnie, ponieważ pracuję w Dobczycach, jeszcze Dobczyce, ale też nie stronimy od pomocy zwierzakom z innych gmin. Jeszcze w tej chwili nie nawiązywaliśmy współpracy z innymi włodarzami. Na razie jesteśmy po rozmowach z urzędem, znaczy z panami burmistrzami w Myślenicach i z burmistrzem plus człowiekiem, panem Pawłem Stożkiem, który jest z Dobczyc, który się zajmuje zwierzętami. W planie mamy podjęcie rozmów z innymi gminami.
Mhm. I co chcecie zrobić?
No przede wszystkim chcemy pomagać zwierzakom, szukać im domu, wyciągać ze złych warunków. Myślę, że to jest taki nasz główny cel przede wszystkim, żeby te koty i psy miały lepiej na tyle, na ile możemy im pomóc, to będziemy robić wszystko, żeby tak się stało.
Czyli można powiedzieć, że chcecie być takim odpowiednikiem Krakowskiego Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami? Coś?
No coś w tym stylu na mniejszą skalę.
Mhm. No nie, no wiadomo, nie porównujmy się do Krakowa jeszcze.
<laughs> Jeszcze.
Dobrze, to powiedzcie mi, co w najbliższych planach, albo co się będzie działo i jakie kroki podjęliście, no bo tutaj słyszę, że jesteście po jakichś wstępnych rozmowach w gminie Myślenice, więc mam nadzieję, że już coś tam się zaczyna dziać.
Znaczy naszym takim priorytetem w grudniu było złożenie petycji do Urzędu Miasta, której przedstawiłyśmy trzy takie główne cele. Pierwszym celem naszym była zmiana schroniska, do którego są wysyłane obecnie bezdomne zwierzęta.
A gdzie są obecnie?
Obecnie są wysyłane do Nowego Targu. Nam zależy głównie na tym, żeby te psy jak najkrócej były w schronisku. I przeprowadziłyśmy taki wywiad i generalnie wybrałyśmy, że najlepszą opcją byłoby inne schronisko, które polecałyśmy właśnie w tej naszej petycji, ponieważ tam psy bardzo szybko znajdują domy.
Więc to się nam już, że tak powiem, dzieje. Drugim takim punktem było stworzenie miejsca w Myślenicach, gdzie będziemy mogły przetrzymywać koty, czyli takiej kociarni, żeby można było pomagać większej ilości zwierząt, bo tak naprawdę nie mamy miejsca, gdzie możemy trzymać te bezdomne zwierzęta.
A co jest potrzebne dla takiej kociarni?
Trochę dla kociarni jest przede wszystkim potrzebny budynek, gdzie będą mogły stać klatki. Będą to pomieszczenia, które będą koty <clears throat> przechodziły okres kwarantanny, czyli takie znalezione koty idą najpierw na przegląd do lekarza weterynarii. Wiemy mniej więcej wtedy, czy kot jest zdrowy, czy chory, natomiast musi wtedy przejść taki 14-dniowy okres kwarantanny, żeby zobaczyć,
I ta kociarnia jest potrzebna między innymi na ten okres, tak?
tak, żeby można było odizolować te koty właśnie, które przechodzą okres kwarantanny, od kotów, które już przeszły okres kwarantanny i którym szukamy domów.
Mhm. Mhm.
Ponieważ nasze możliwości na razie są dosyć skąpe, trzymamy zwierzęta u siebie w domu, mamy własne zwierzęta, co też nie do końca wpływa dobrze na te nasze domowe zwierzaki.
No mówi to specjalista.
No niestety <laughs> już z doświadczenia wiem, że to nie jest najlepszy pomysł, żeby ładować bezdomne zwierzęta do nas do domu. Natomiast przydałaby się taka kociarnia, żeby można było po prostu pomóc większej ilości zwierząt. I tak naprawdę miejsce, gdzie można przechowywać szczeniaki, ponieważ szczeniaki najczęściej takie znalezione czy wzięte ze złych warunków, one nie mają szczepień, one nie mają odrobaczeń, one nie mają odporności najczęściej, więc takie szczeniaki jakby znalazły się w schronisku, są narażone na wiele chorób, które są śmiertelne dla nich. Dlatego bardzo ważne jest, żeby było miejsce gdzieś, gdzie możemy przetrzymywać te szczeniaki.
I to ma być w jednym miejscu z tymi kotami?
To by mogło być w jednym miejscu z kotami.
Czyli będziemy mieli takie miejsce integracyjne.
No nie do końca może, bo miejsce, czyli chodzi o plac, co do budynków, marzą nam się dwa osobne pomieszczenia.
Jasna sprawa, nie no, żartowałem.
Jesteśmy po, że tak powiem, myślimy pozytywnych rozmowach z naszą władzą, panem burmistrzem Sudrem, jak i również panią kierownik działu mienia obecną, panią Kuc, którzy obiecali nam, że podpiszą z nami porozumienie jako ze stowarzyszeniem, ponieważ gmina i tak prawnie w obowiązku ma pomaganie zwierzętom w swojej gminie, łożenie na nich jakichś tam środków finansowych, pomaganie również, że dają karmę ludziom, którzy na osiedlach dokarmiają czy koty, czy psy. Więc liczymy na to porozumienie. Jak i też bardzo mile nas zaskoczyło, że przy ostatniej rozmowie podjęli dosyć szybką decyzję i przedstawili nam miejsce, gdzie ewentualnie mógłby stanąć budynek, tudzież kontener,
Mhm.
gdzie moglibyśmy coś takiego zrobić. Wiadomo, że gmina rządzi się swoimi prawami, i muszą pewne rzeczy zabezpieczać w budżecie, więc też, ponieważ jesteśmy świeżym stowarzyszeniem, nie ma w tej chwili pieniędzy na to, żeby nam cokolwiek kupić, cokolwiek zrobić, ale liczymy na to, że w kwietniowych czy tam marcowych, że tak powiem, ustaleniach budżetowych coś tam się znajdzie. Powiedzieli, że możemy liczyć na ich pomoc. Natomiast na tą chwilę i na już teren ma znajdować się na terenach oczyszczalni ścieków, przy budynku takim, z którego można pociągnąć prąd i wodę, co jest bardzo dużo.
Mhm.
No i tak po cichu myślimy, że na tą chwilę postaramy się pozyskać środki. Niestety tutaj będziemy się na pewno zwracać do naszych myśleniczan o jakieś wsparcie finansowe, o zakup dwóch kontenerów. Co to jest? Chodzi o kontenery takie jakby biurowe, budowlane, gdzie mamy powiedzmy, że po dwa pomieszczenia plus jakieś tam pomieszczenie typ socjalne czy łazienkowe, gdzie można by podprowadzić prąd i wodę.
Mhm.
I jeden by był dla psiaków, drugi by był dla kociaków.
Mhm.
Czyli po jednej stronie by były zwierzęta, które mają kwarantannę, po drugiej stronie w danym kontenerze, które już są po kwarantannie. Tak jak tu koleżanka mówiła, no i liczymy, że powolutku nam się to uda.
A jakie to są mniej więcej koszty?
Taki jeden kontener to jest w granicach oczywiście używany, żeby odkupić, żeby doprowadzić go do takiego stanu, żeby się nadawał dla zwierząt, bo to nie mogą być malutkie klatki, trzeba zrobić podział, żeby te zwierzęta miały jakieś tam warunki, no to jest w granicach 15 do 20 tysięcy.
Pewno. Czyli nie mówimy o takich bardzo małych pieniądzach.
No niestety, ale myślę, że społeczeństwo i Myślenic i gminy, bo tak naprawdę to przecież to z tego będą korzystać ludzie z całej gminy, znaczy zwierzęta z całej gminy. I jest troszeczkę zakładów. Myślę, że jakby każdy jakąś drobną cegiełkę dołożył, to, ale to może o tym kiedy indziej albo później.
Teraz jest taka moda na wirtualne adopcje, to może coś z tego. Na przynajmniej wirtualna adopcja na czas kwarantanny.
No, też może być. Bardzo dobry pomysł.
No to już wam sprzedałem, to ja już cegiełkę wsadziłem.
Jest to tyle właśnie ważne, że teraz idzie wiosna, wiadomo, że dużo będzie szczeniaczków, małych kotów, no i też właśnie się, no właśnie, martwimy się, jak to wszystko ogarnąć, żeby zapewnić im jak najlepsze warunki.
Szczególnie chyba kotów. Dobrze, a powiedzcie tak naprawdę, bo mam przed sobą trzy bardzo miłe panie, a ile osób już udało się wam zachęcić do współpracy i czy szukacie kolejnych osób do współpracy?
Tak, ja z racji tego, że jestem czynnym nauczycielem, poczyniłam pierwsze...
Zmuszam uczniów do współpracy.
Nie, nie, broń Boże, ja nigdy nikogo do niczego nie zmuszam, bo to musi wyjść z serca. Natomiast w swojej szkole już mam ponad 20 osób, wolontariuszy, którzy są zapisani i nie ukrywam, że bardzo aktywnie już działają i parę interwencji plus parę adopcji udało nam się dzięki nim, że tak powiem, załatwić. Zarówno zgłaszają nam, gdzie jest problem, gdzie jest za dużo szczeniaków i ludzie sobie nie radzą, lub gdzie są szczeniaki porzucone czy kociaki, jak i też przez media społecznościowe robią fantastyczne akcje i te szczeniaczki szukają, znaczy mają znalezione domy. Natomiast chcemy, natomiast nie było na, znaczy nie było na to czasu i chcemy jeszcze nawiązać współpracę ze szkołami myślenickimi, gdzie już działają częściowo takie wolontariaty, z tym, że na mniejszą skalę i jeszcze nie pod stowarzyszeniami, tylko nauczyciele z dużym serduchem zbierają na przykład 2 razy do roku jedzenia, kocyki, miski i prowadzą różnego rodzaju kampanie.
Jasne.
Także myślę, że ludzi dobrym sercem.
Znaczy ja myślę tak, jest na tyle dużo wśród nas ludzi, którzy naprawdę kochają te zwierzęta, że chętnie się znajdą. <clears throat> Zresztą jak tu nie przytulić sierściaka? <laughs> Więc na pewno, ale teraz chciałbym jeszcze wrócić do dwóch spraw. Pierwsze, usłyszałem tutaj, że uczestniczycie w interwencjach. Czy te interwencje to są już takie interwencje, o których nieraz czytam w internecie przy towarzystwie, że odbieracie psa ze złych warunków? I czy tutaj będziecie również musieli chyba współpracować ze Strażą Miejską, Policją, prawda? Bo to samodzielnie to wy chyba tam wiele nie zdziałacie.
To znaczy nie, takie interwencje to nie do końca myślę, że nawet chcemy wchodzić, bo to jest jednak już takie właśnie, to są trudne sytuacje.
Na szczęście jeszcze nie było. Mhm. To są trudne sytuacje, tylko te zwierzęta często tam cierpią.
Tak, tak. Natomiast takie interwencje, które robiłyśmy do tej pory, to były interwencje takie, gdzie po prostu ktoś nam dał cynk, że trzeba pilnie odebrać szczeniaki, więc to wszystko się było polubownie, bez jakichś dramatycznych sytuacji.
Mhm.
Natomiast my nawet w naszym statucie nie mamy wpisanego w statut, że chcemy robić interwencję.
Jasne. A powiedzcie mi, bo zaraz przejdziemy do tego, jak się z wami skontaktować. Powiedzcie mi, jak w ogóle przebiegają, bo widzę, że robicie takie wrzutki na Facebooku, że jest do wzięcia pies, kot i tak dalej, i tak dalej. Jaki jest odbiór i z waszego doświadczenia, no tego już kilkumiesięcznego, jak to wygląda z adopcjami w naszym powiecie? Jest dobrze, średnio czy źle?
Myślę, że jest dobrze, aczkolwiek my trochę myślimy o sobie, że miałyśmy do tej pory dosyć dużo szczęścia, bo wszystkie zwierzaki, które miałyśmy pod opieką i
Mhm.
To jak jesteście szczęściarami, to chyba tylko dobrze.
znalazły dom, no żeby nie zapeszyć. W każdym razie wszystkie zwierzaki, które były do tej pory pod opieką, znalazły dom, znalazły naprawdę bardzo fajne domy.
Mamy jeszcze kilka zwierząt pod opieką, które ogłaszamy i oczywiście zdarzają się średnie telefony czy średnie SMS-y, gdzie ktoś chce psa do budy albo psa do pilnowania magazynu, a obecnie mamy kilkutygodniowe szczeniaki pod opieką, które absolutnie się nie nadają i nigdy w życiu nie pójdą w takie ręce. Natomiast, no, tak jak mówiłam, no, po prostu nam się do tej pory udaje. I to też nie jest tak, że wydajemy psy czy koty tylko w powiecie myślenickim, bo też wydajemy je, gdzie znajdą naprawdę dobry dom. I nawet dzisiaj miałyśmy pytanie z zupełnie innego województwa, co też nie wykluczamy, że możemy dowieźć psa w inne miejsce.
Okej, to teraz powiedzcie mi, jak się z wami skontaktować, bo ja widziałem wasz profil na Facebooku i tam chyba generalnie najlepszy i najszybszy kontakt z wami, prawda? Tam również widzę, że są właśnie informacje o pieskach, kotkach, szczeniaczkach. A jak się nazywa mały kotek? Kotek, nie?
Kotek?
Chodźcie.
Kiciuś? Kociak?
Kociak, o!
Kociątko.
I kociakach do wzięcia, więc tam śliczne zdjęcia, śliczne zwierzątka się przewijają i mam nadzieję, że właśnie trafiają do fajnych domów. Powiedzcie, jak się z wami kontaktować. Po pierwsze, jeżeli ktoś by szukał dla siebie psa, kota i chciał przygarnąć tego, który akurat będzie do wzięcia, a po drugie, jeżeli ktoś by chciał nawiązać współpracę ze stowarzyszeniem.
Znaczy nasza strona internetowa jest w trakcie tworzenia dokładnie przez wolontariusza powołanego w szkole u koleżanki.
Tworzenia.
W klasie technikum informatycznej, więc sam się zgłosił, że bardzo chętnie zrobi stronę stowarzyszenia, tylko no to
Jeżeli słucha nasz pan o informatyki, proponujemy dać piątkę koledze, jeżeli skończy.
Bo tak naprawdę my potrzebujemy również wolontariuszy, którzy nie do końca, że mają jakieś swoje umiejętności, które możemy wykorzystać, czyli nie wiem, jak ktoś robi ładne zdjęcia albo ktoś ma rękę do opisu, żeby stworzyć ładny opis zwierzaka, to jak najbardziej takie osoby również zachęcamy do współpracy. Natomiast do tej pory tak naprawdę mamy tylko stronę na Facebooku i ewentualnie wystawiamy ogłoszenia zwierząt jeszcze na portalach takich ogłoszeniowych, gdzie można oddać za darmo czy przygarnąć zwierzaka.
Mhm. Dobra, a jakie najbliższe plany? Co chcecie teraz robić dokładnie teraz, kiedy mamy koniec zimy czy środek zimy? Co my teraz w ogóle mamy?
No tak do końca nie wiadomo, co to jest. Jest ciepło.
Coś tam mamy za oknem, ale w każdym razie na pewno początek wiosny i środek wiosny będzie dla was okresem intensywnej pracy, no bo tak jak żeśmy tu już wspomnieli, to jest chyba będzie taki lekki wysyp tych maluchów.
Będzie. My tak naprawdę teraz, no, naszym głównym teraz priorytetem jest zbiórka pieniędzy na utworzenie kociarni.
Zobaczymy jeszcze, jak nam się dalsze rozmowy będą toczyły z władzami naszej gminy.
I tutaj możemy od razu zaapelować, jeżeli ktoś by miał jakiś kontener <clears throat> w dobrym stanie, a w przyzwoitych pieniądzach, albo ewentualnie mógłby go przekazać, to są już chętni, którzy
Dokładnie.
Lub pożyczyć na przykład na rok, bo nieraz ktoś trzyma, bo jeszcze coś będzie budował, jakaś firma budowlana, a można pożyczyć i zaadoptować go na tyle, żeby potem można było z powrotem przystosować go.
się tym... O, dokładnie. Mhm. No, czyli choćby nawet wypożyczyć, nie?
Tak, bardzo, bardzo chętnie.
Obiecujemy, że nie zepsujemy, a koty i psy się odwdzięczą.
Nie, nie, nawet.
Poza kontenerem, co w najbliższych planach?
W najbliższych planach mamy również jeszcze taką uświadamianie ludzi o sterylizacji zwierząt.
To może za chwileczkę, bo uświadomimy również nie tylko ludzi, ale naszych słuchaczy, że te audycje rozpoczynają jakiś cykl. To nie będzie tak, że my się tutaj spotykamy dzisiaj i jednorazową akcją zamykamy sprawę sierściaków, tylko tutaj będziemy trochę częściej, ale to za chwileczkę o tym jeszcze powiemy, czyli będziemy mieli akcję uświadamiania sterylizacji. Co jeszcze? Pewno się nam zbliżają okresy, gdzie trzeba będzie nie tylko sterylizację przeprowadzać, ale myślę, że i chipowanie, nie? Bo to też jest ważna sprawa, gdzie no te psy, no to chyba najczęściej psy jednak znajdujące się, no często są niezaczipowane, co ułatwiałoby dotarcie chyba do właścicieli. A powiedzcie tak z własnego doświadczenia, bo powiem szczerze, się nie orientuję, dużo jest procentowo chipowanych psów w tej chwili? Znaczy wiem, że te, które są, jak to się mówi, z rodowodem, no to są generalnie zaczipowane, a takich kundli się dużo chipuje?
To znaczy największy problem jest to, że ludzie czipują psy, tylko ich nie rejestrują.
Aha, okej.
Bo to są dwie różne rzeczy, bo
No ale my jak byliśmy u weterynarza, to on po wszczepieniu chipa od razu zarejestrował nam psa.
tak, ale nie każdy weterynarz to robi, ponieważ rejestracja różnie kosztuje.
Mhm.
I tutaj też jesteśmy po rozmowach z gminą, która ma w swojej, że tak powiem, punkcie dalszym przeprowadzenie na przykład czipowania akcji na początku 1000 zwierząt. Więc liczymy na to, że to też dojdzie do skutków. Jak nie, jesteśmy też po rozmowach z innymi stowarzyszeniami, fundacjami, które też powiedzą nam, jak zdobyć środki już z województwa na przykład, żeby po kolei te psy, zwłaszcza zacząć trzeba od psów, bo to jest najważniejsze.
To czy chipujemy i psy, i koty?
Tak, można.
Tak.
Natomiast no generalnie powiedzmy dużo kotów jest wolno chodzących. My nie upieramy się, żeby kot był zamykany w domu. Natomiast upieramy się, że jeżeli oddajemy i robimy wizytację takiego domu, gdzie oddajemy kota czy psa, no psy to ewidentnie muszą mieć zabezpieczenie.
Jasne.
Musi być dom ogrodzony, Muszą być spełnione pewne warunki, ewentualnie blok. Natomiast co do kotów nie upieramy się, bo wiemy, że koty to stworzenia, które lubią sobie chodzić, myszki zjadać, są potrzebne i tego też mam świadomość.
Własnymi ścieżkami.
Natomiast zwracam uwagę, czy te domy, do których idą koty, są blisko ulic i też szkolimy czy edukujemy bardziej ludzi, jak powinni postępować, żeby te koty dożyły swojej starości, a nie zginęły za chwileczkę pod kołami samochodu.
Pod kołami.
Dobrze. Myślę, że mniej więcej przedstawiliśmy, co stowarzyszenie zamierza robić, a teraz chciałbym porozmawiać na sam koniec o tym, co nas czeka tutaj, dokładnie tutaj. Szanowni Państwo, te śliczne kobiety, które są przede mną, zobowiązały się, że będziemy prowadzić audycje cykliczne i chyba możemy zachęcić naszych słuchaczy, aby podsyłali nam nawet tematy, które będą zainteresowani, nie? Na adres redakcji niech przysyłają o tym, o czym chcieliby się na przykład dowiedzieć, a nie są do końca pewni, co i jak z psem, kotem i tak dalej. Ja mam nadzieję, że poruszymy tutaj takie tematy właśnie jak sterylizację, jak chipowanie i uświadomimy ludziom to, że wydanie paru złotych na ten chip, bo to naprawdę nie są wielkie pieniądze, w wielu przypadkach uratuje ich psa czy kota. No już, dobra, zostajmy przy tych psach chipowanych. Także, szanowni Państwo, my będziemy się tutaj spotykać częściej. Pierwszą taką audycję zapoznawczą zrobiliśmy zarówno na wizji, jak i na fonii, a później już będziemy na fonii. Tutaj panie nawet już się uśmiechają, ale jeszcze o tym nie wiedzą, ale my tutaj później będziemy robili nawet z jakimiś telefonami do pań, także myślę, że my się tutaj troszeczkę rozkręcimy. Może przyprowadzimy kiedyś jakiegoś sierściucha tutaj do studia.
O, chętnie.
No.
<laughs>
To możemy się tak umówić, że jak będzie jakaś taka perełka, chociaż wszystkie są fajne, to go tutaj postawimy i powiemy, że kto przyjdzie do studia i się wykaże, że chce tego psa i ma dobre warunki, to go od ręki dostanie.
Nie ma problemu.
O! <laughs> Tak bez sprawdzenia.
Dobrze. Sprawdzimy później, bo to co innego się dzieje tu, a co innego się dzieje tam. Dobrze, ja serdecznie dziękuję za przybycie. Mam nadzieję, że stowarzyszenie będzie kwitło, to po pierwsze. Po drugie, znajdziecie dużo wolontariuszy i ludzi, którzy będą chcieli pomóc.
Tak, to jest bardzo ważne.
Po trzecie, mam nadzieję, że na Facebooku już czeka dla Was informacja, że są kontenery do wzięcia. No i cóż, śledźcie naszą stronę, będziemy się tam pojawiać z audycjami. Dziś w naszym studio gościły
Dominika Bałuk-Cienkosz.
Ewa Zabieglińska.
I Adam Akuch-Zawidniak.
i to było stowarzyszenie.
Przytul Sierściucha.
No. Także przytulamy wszyscy swoje sierściuchy i mamy nadzieję, że każdy sierściuch znajdzie super dom.
My też taką mamy nadzieję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękujemy.